Siemanko, wolnościowe świry. Dlaczego ja, wolnościowiec, libertarianin, wyciągam łapę jak najgorszy socjalista lewak po 500+? Dlaczego?
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze?
Zacznijmy od tego, że pochwalę się, że kilka tygodni temu urodził mi się synek, Hektor Myśliwski, pogromca lewaków. I zanim jeszcze odpadła mu pępowina, ja już wypełniłem wniosek o 500+. I dlaczego tak zrobiłem? Głównie za sprawą mojej siostry, gdyż wcześniej jeszcze jako małolat myślałem, że jak będę miał dzieci, to nie będę brał 500+, gdyż byłem taki, powiedzmy, zajarany tymi wolnościowymi treściami, no i wydawało mi się, że ktoś, kto jest wolnościowcem, nie powinien brać pieniędzy od państwa. No i powiedziałem to siostrze, która swoją drogą ma troszeczkę lewicowe poglądy, i ona powiedziała do mnie tak: Filip, ale to są kurwa twoje pieniądze. I powiem wam, że to mnie przekonało, ale jeszcze bardziej przekonał mnie poprzedni miesiąc, gdyż zapłaciłem rekordowy podatek za poprzedni miesiąc ponad 6 tysięcy złotych. Kurwa, ja naprawdę mało zarabiam, niewiele zarabiam, a zapłaciłem 6 tysięcy złotych podatku razem z ZUS-em, 1500 złotych ZUS-u i tak sobie pomyślałem, kurwa, ja płacę ponad 6 tysięcy miesięcznie, żeby potem napisać jakieś kwity i prosić państwo, żeby mi oddali 8% tego, 8%, czyli 500 złotych pomocy na rodzinę. To wolałbym, żebym zapłacił mniej tych pieniędzy, niż żebym dawał państwu, żeby ono musiało zatrudnić urzędników, którzy te pieniądze rozliczą i z powrotem mi 8% oddadzą. I chcę przez to powiedzieć, że jakby każdy sam wie, co zrobić ze swoimi pieniędzmi. I zawsze jest tak, że jeżeli dajesz państwu jakieś pieniądze, to te pieniądze idą na zmarnowanie. Każdy wie lepiej, co zrobić ze swoimi pieniędzmi. Nawet ty, drogi lewaku, wiesz lepiej, jak wydać swoje pieniądze, niż jakiś obcy człowiek. To jest chyba proste i logiczne. I im więcej pieniędzy w kieszeniach ludzi, tym lepiej. Tym lepiej dla wszystkich. I ja rozumiem, że żyjemy w takim systemie, w jakim żyjemy, że podatki trzeba płacić. Ja naprawdę nie mam z tym problemu. Nawet jako libertarianin zakładam potrzebę istnienia państwa, okej. Tylko w im mniej sektorów, w im mniej działań będzie zaangażowane państwo, tym lepiej. Bo zanim jeszcze założyłem firmę, taki mój kolega, który handluje samochodami legalnie, powiedział mi tak: Filip, gdybym ja wszystko robił zgodnie z prawem, tak, ale tak naprawdę zgodnie z prawem, płacił wszystkie te podatki, to bym nie wyszedł na zero. I pomyślałem sobie wtedy, że pewnie tak pierdoli trochę, trochę tak narzeka, koloryzuje, ale jak założyłem firmę i się zderzyłem z tym, to pomyślałem sobie, nie kurwa, to jest naprawdę ciężka harówa, żeby wyjść na zero. Jak zaczynasz, płacisz VAT 23%, dochodowy 19%, ja teraz płacę 1500 miesięcznie na ZUS, plus ja sprowadzam towar, więc płacę jakieś cła, jakieś inne zjebane opłaty, płacę za księgowość, naprawdę to jest, nie wiem, 60% przynajmniej. Czyli ja podejmuję ryzyko, wiecie, jak ktoś zakłada firmę, to dla mnie piecze taki mały tort. Czyli tworzy coś z niczego, daje wartość. Tak jak ja mam swoją markę Prince Boxing, handluję sprzętem do sportów walki w internecie, I wiecie, ja płacę tak, nie wiem, księgowej, grafikowi, ziomkowi, co mi robił stronę, płacę, zamawiam jakieś kartony, kupuję rękawice i ten cały sprzęt, ale to akurat głównie nie w Polsce, ale głównie to płacę Allegro, płacę InPostowi i tak dalej. Naprawdę sporo osób ma ze mnie korzyści, ale największe korzyści ma państwo, które nie zrobiło kurwa nic. I to mnie boli, że ja jakbym miał więcej, jakbym zostawił sobie troszeczkę tych pieniędzy, jakby państwo nie zabierało mi, nie wyrywało mi wszystkiego z korzeniami, to ja bym sobie zatrudnił pracownika, ja bym zamówił jeszcze więcej towaru, ja bym stworzył jeszcze większą wartość, jakieś miejsca pracy i tak dalej. Ostatnio czytałem, że Rafał Brzoska, którego mega podziwiam i szanuję, właściciel InPostu, za poprzedni rok, 2022, zapłacił ponad 200 milionów złotych podatku. I pomyślałem sobie, że tak mnie serce zabolało, że te pieniądze idą na zmarnowanie. Te urzędasy te pieniądze rozkradną, beznadziejnie nimi zarządzą. I pomyślałem sobie, że to jest kurczę smutne, gdyby taki Brzoska je dostał, to by zatrudnił nowych ludzi, zrobił nowe paczkomaty, stworzyłby po prostu większe bogactwo dla naszego kraju. A tak to urzędnicy to rozdadzą na 500+, na jakieś państwowe spółki czy na inne gówno. I ostatnio nawet oglądałem taki kanał na YouTubie, lubię, pewnie znacie, 7 metrów pod ziemią. Gościu przeprowadza bardzo fajne wywiady i był wywiad z jakąś kobietą, która pracuje na takim telefon, na takiej linii telefon alarmowy, że głównie dzieciaki dzwonią z problemami, z jakimiś próbami samobójczymi i tak dalej. No kurde, ważna rzecz, wydawałoby się mogło w państwie, które chce pomagać ludziom. I żeby państwo, kurwa, nie było stać na to, żeby utrzymać taki telefon. I ludzie prywatnie muszą się zrzucać. Przecież to jest kurwa skandal. To ja się pytam, na co idą te pieniądze? Na co idzie 200 milionów od Rafała Brzoski? Skoro kurwa nie ma na szpitale, nie ma na policję, nie ma na wojsko, to kurwa na co to idzie? Wszyscy płacimy podatki, wszyscy. Bo po prostu państwo jest tak niegospodarne, że to się w pale nie mieści. Więc im mniej rzeczy robi państwo, tym lepiej dla wszystkich. Ale za najbardziej taki niemoralny ze wszystkich podatków, moim zdaniem, uważam składkę na ZUS. Ja płacę teraz 1500 miesięcznie, z czego to większość tego to jest składka zdrowotna, nie emerytalna. Czyli emerytury dostanę jakąś beznadziejną albo w ogóle nie dostanę. I tak, płacę 1500 miesięcznie, czyli to jest 18 tysięcy rocznie. 18 tysięcy rocznie oddaję. A uwaga, nie chodzę do lekarzy, od 5 lat nie byłem u lekarza i się nie wybieram. Jestem młody, zdrowy i teraz tak, nie mogę powiedzieć do państwa, słuchajcie, ja się wypisuję z tego układu, ja jestem młody, podejmuję ryzyko, a te 1500 zł sobie wydam we własnym zakresie na, nie wiem, na trenerów, na fizjoterapię, na lepsze jedzenie, a jak będę chory, to sobie zapłacę za operację. Nie, kurwa, nie możesz tak zrobić, bo jeżeli nie będziesz płacił na ZUS, to albo dostaniesz karę, albo pójdziesz do więzienia. I czy to wam nie przypomina mafii? Czy kurwa państwo to nie jest najgorsza, najobrzydliwsza ze wszystkich mafii? Tak jak w latach 80. czy w latach 90. w Polsce przychodziły bandziory, jak miałeś restaurację i ci mówili, że masz płacić kurwa pieniądze, albo ci zdemolują lokal i cię napierdolą. To tak samo zachowuje się państwo i właśnie dlatego jestem libertarianinem i uważam, że państwo trzeba hamować. Im bardziej, państwo nie jest naszym przyjacielem, państwo jest naszym wrogiem, tak naprawdę. I im bardziej państwo się rozrasta, tym gorzej dla obywateli.
Ale dopiero w pełni to zrozumiałem, kiedy założyłem własną firmę i kiedy zacząłem samemu robić te wszystkie przelewy, to po prostu mnie bolało, że pracuję tak ciężko, tak zapierdzielam, a nic z tego nie mam. I po prostu wtedy zrozumiałem, jak bardzo to jest obrzydliwe, jak bardzo to jest niesprawiedliwe i po prostu trzeba to zmienić. Jeszcze pamiętam taki obrazek, jak byłem małolatem, ja mieszkam w Warszawie, przy metrze Wilanowska mieszkałem i tam były takie, tam ludzie zawsze handlowali warzywami, owocami i pamiętam parę razy takie obrazki, jak wchodziłem do metra i widziałem straż miejską i policję, która kopała te stragany, szarpała się z tymi ludźmi, no bo oni to robili nielegalnie. Wiecie, przyjeżdżali sobie ludzie, jakieś stare dziadki, stare babcie, sprzedawali jakieś jabłka i tak dalej, a to było, państwo nie pozwala robić takich rzeczy, bo nie można w Polsce handlować na ulicy. I przyjeżdżała straż miejska, rozpierdzielała tym ludziom wszystko, kopała ich, skuwała w kajdanki. Kurwa, no chyba nie tak powinno być, no nie? Powinniśmy mieć prawo samemu się dorobić. Zwłaszcza mówię o takich zwykłych, prostych ludziach, bo większość ludzi pewnie tego nie wie, ale największe korporacje w ogóle nie płacą podatku, najbogatsi ludzie nie płacą podatków, podatki płacą najbiedniejsi i przeciętni. Ale żeby nie było tak pesymistycznie, to ja, bo ja generalnie z natury jestem optymistą, ja uważam, że jako ludzkość, jak się tak przyjrzeć w szerszej perspektywie, oddalić się troszeczkę od mapy, zawsze idziemy do góry. Jeśli chodzi o wolność, o bogactwo i o dobrobyt społeczeństwa, okej, w krótkiej perspektywie, kilku lat, kilkunastu, są gorsze momenty, tak jak wojny i różne kryzysy, ale uważam, że tylko te kryzysy przyspieszają wystrzał do góry. Taki wystrzał był na przykład w Polsce po komunie, kiedy od lat 90. przyszła ta reforma, wcześniej Wilczka, a potem ten plan Balcerowicza i wiele osób może się ze mną nie zgodzić, ale ja uważam, że gdyby nie Balcerowicz, to w tym momencie Polska byłaby na poziomie rozwoju Białorusi albo Ukrainy i szczerze, głęboko wierzę, że czeka nas kolejny taki wystrzał, że te problemy, jakie mamy teraz z tą inflacją, ten kryzys energetyczny i tak dalej, tylko przyspieszy dojście do władzy ludzi bardziej wolnościowych, którzy troszeczkę zreformują ten kraj, obniżą podatki, dadzą więcej wolności i ja osobiście głęboko liczę, naprawdę wierzę w Sławomira Mentzena, mimo że nie zgadzam się z nim ze wszystkim, to uważam, że po prostu on jest osobą, która może zrobić reformy tego typu, jak Balcerowicz 30 lat temu. I trzymam za to kciuki, a jak nie on, to na pewno ktoś inny. A jak nie on, to tak jak sobie zawsze żartuję z moim koleżką Markiem, zrobię to ja. Tylko dajcie mi 300 ludzi gotowych na wszystko, a zdobędę władzę w tym kraju w 3 dni. Dobra, to taki żarcik na koniec. Jeżeli Wam się podobało i chcecie więcej wolnościowej propagandy, to zapraszam do subskrypcji tego kanału. I co? Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i Prince z Wami.